Side by side. Druga jakby w częstości występowania podczas tych eksperymentów, które zrobili. Sytuacja, gdzie i teraz tak. Marcin, pozdrawiam przy okazji, pytał, rozumiem, że Marcin B., Irlandia, pozdrawiamy, pytał, kiedy tego RSL-a tam powiedzmy należy używać. Więc tak, jeżeli chodzi o mnie, we freefallu nie wypinamy RSL-a, jeżeli już, tylko dzieje się to powiedzmy podczas takich, jeżeli mamy splątania i sytuacja tego wymaga, żeby jest to tam i na pewno, i teraz czy na pewno, do rozważenia wypięcie RSL-a w tej konfiguracji, chociaż dla sporej ilości osób to jest nielogiczne i wymaga wyjaśnienia, dlaczego lepiej wypiąć, lepiej, niekoniecznie dlaczego lepiej wypiąć, a nie powiedzmy zostawić go jakby cały czas przyczepionego. Przede wszystkim już burzy nam się w ogóle cała idea. RSL to był system, który w przypadku wyczepienia czaszy głównej miał otworzyć nam zapas, tak? Teraz ani nie zamierzamy wypinać, no dobra, załóżmy, że zamierzamy wypinać czaszę główną, ale przecież spadochron zapasowy jest już otwarty, więc co ma do tego RSL? On sobie już wisi, wiecie, tam tak był, tam <laughs> wisi sobie luźno, albo pin, albo kółeczko, które na pin, bo są różne systemy. I teoretycznie nic tutaj ten RSL do tego nie ma. No to otóż ma. Dobra, wyobraźcie sobie, że sposób postępowania jakby w tej, tutaj mamy tak samo jak w przypadku holowania pilocika, mamy dwa rekomendowane, w sensie jedyne dwa sposoby prawidłowego postępowania, czyli jak nie wiemy, to znowu USPA SIM, patrzymy i tam jest napisane, że można wypiąć albo można lecieć. I są powiedzmy dwie szkoły. Jedni preferują lecieć na tej konfiguracji, a drudzy preferują wypiąć czaszę. To też zależy troszeczkę od tego bardziej od miejsca, gdzie się to stało, bo jeżeli jest trudny teren, nie wiem, miasto nagle, no to w tej konfiguracji niewiele posterujecie, nie? A jak wypiemy czaszę główną, będziemy lecieć na zapasie, to mamy zdecydowanie większe pole manewru i jest łatwiej. Po drugie, tak jak będziemy chcieli z tym lądować, jest większe szanse, że jednak, znaczy coś tam się może przy lądowaniu rozjechać, jakby zaczniemy znowu turbulentnie, albo będzie im niżej, albo będziemy agresywnie działać, to się może wszystko rozjechać. Mając taką konfigurację, jeden powiedzmy obok drugiego, załóżmy, że jesteśmy za, i my tak szkolimy, tak sugerujemy, chcemy wypiąć czaszę główną. Możemy? Możemy wypiąć czaszę główną. Warunek jest taki, że jeżeli one nie są splątane, czyli powiedzmy w jakiś sposób, nie wiem, na przykład poszłyby w ten sposób, że wiecie, że nie wiem, zawinęła się czasza, poszła i wtedy chcielibyśmy wypiąć, no to nie. Ale jeżeli one są powiedzmy obok siebie, no to można wypiąć. Dla bardziej świadomych można by sobie chwycić tutaj Taśmy od zapasu i pozwolić, żeby ten zapasik poszedł sobie na bok. Pym! Idzie czasza. Ale teraz zapomnieliśmy wypiąć RSL-a, załóżmy. Nie? Co może być? Jak wiecie, jak widzieliście, jak jest RSL skonstruowany, to jest tak. Do taśmy nośnej spadochronu głównego gdzieś jest przyczepione jest kółeczko, do którego mamy przyczepioną tasiemkę. Na końcu tasiemki, która jest, krótko mówiąc, przyczepiona jest albo do piny od zapasu, albo to ona zapina pokrowiec, a ten uchwyt jest podczepiony do niego. Nieważne jak, tak to wygląda, zgadza się? Ale to nie jest luźne, tylko to jest przyczepione rzepem, a jeszcze takie stare francuskie LOR 2, grube takie z jednej i z drugiej strony i wszędzie rzepy. Nie tylko tak jak teraz współczesne RSL-y, takie cieniutkie i tylko w paru miejscach rzepik. Tylko takie wielkie lochy, jak to tak powiem, no, przyczepione, że one miały sporo tej przestrzeni, tej takiej powierzchni rzepowej. I teraz wyobraźcie sobie, co jest. Chcecie wypiąć tą czaszę, czasza ma odejść, ale ten RSL przyczepiony do waszego pokrowca na te rzepy nie chce odejść po prostu i zaczyna nam tam z tyłu sobie nie pomagać nam, krótko mówiąc. Żeby nie dopuścić do takiej sytuacji, że wypinamy. Dlaczego tak się może stać? Dlatego, że nie ma tu dużej prędkości. Czyli wypięcie tej czaszy to nie będzie jakaś super gwałtowna siła po prostu na tych taśmach, taka, żeby to zrobić. Natomiast jestem przekonany, że współczesne RSL, jak dobry, dobry pokrowiec sobie kupimy, i teraz nie chcę mówić, jakie są dobre, bo to nie ten, ale no, mam parę typów. Jeżeli dobry pokrowiec kupimy z dobrym systemem, to wierzcie mi, że te rzepiki są sporadycznie przyczepione, niewiele cieniuteńkie, nie jest to tam sprzedpotopowy, tam 20-letni jakiś lore. Którym sterujemy? Bo na pewno nie.
Dominującym, no.
Którym?
Dominującym.
Ktoś zapasem mówił? Zapasem. Dlaczego, powiedz mi, zapasem byś sterował?
No to zapas się będzie lepiej chodził, bo tamten jest, jeżeli jest schamowany ten, no to...
A zapas nie?
Znaczy, no nie odhamowuje zapasu?
No nie, pytam ciebie, co robisz?
Ja bym odhamował zapas i zapasem sterował.
Dobra, dostaliśmy wniosek, bo nie słychać, że odhamowałby zapas, dlatego że odhamowałby zapas. Na pytanie, a dlaczego zapas byś odhamował, a nie główny?
Bo zapas jest wolniejszy.
Bo zapas jest wolniejszy i chcesz przyspieszyć, żeby co?
Znaczy, żeby się wyrównało
Dobra, okej. Ktoś inne wnioski albo pomysły? Dobra, no oczywiście, teraz słuchajcie, to tak, bo podpowiem, jak to powinno być. Moim zdaniem. I pewnie też raportu, akurat tutaj jesteśmy zbieżni, ale moje jest takie, że patrzcie. On raport mówił, i to było dla mnie, bo kiedyś tłumaczyłem ten raport, bo żeby dać to większej osobie tam, na polski, tam znalazłem takie sformułowanie.
Sterujemy spadochronem dominującym. Raz, dominującym spadochronem, nie? To znaczy, co to jest dominującym spadochronem? Jeżeli, i teraz tak, i nie było ani wyjaśnione dominującym, wiecie coś, dominującym spadochronem, nie? Tak na dobrą sprawę to trochę, tak nie powiedzieć z dupy, bo tam jest internet, ale tak trochę jest, także to nie słabe to jest, jeżeli nie wiemy, co znaczy dominujący, nie? To znaczy dominującym. Który? To agresywny kolor, może bardziej dominujący, może z jakąś piłeczką, nie wiem jak, ale prosta sprawa na to. Dominujący. Spadochrony w takiej konfiguracji jak będą, w końcu sobie to gdzieś tam musiałem, to siedziałem tydzień, pewnie wymyśliłem, gdzieś tam wyczytałem coś, ale tak jest. Ja potem nawet doczytałem i mogę gdzieś do tego jakoś źródło podać. Słuchajcie, spadochrony tak nigdy nie będą tak jeden, jak mogłoby być, gdyby były identyczne oczywiście, ale nie będą identyczne. Któryś będzie bardziej dominujący, to znaczy, że wypchnie tamtego bardziej na bok i on zajmie nam przestrzeń nad głową więcej niż tamten doklejony. Czyli w skrajnym przypadku pokazałbym wam takie sytuacje, że na tyle widziałem dominujące spadochrony, że ten dominujący nawet nie drgnął, w sensie cała przestrzeń tu, a gdzieś tam przyklejony ten drugi. To którym sterujecie? Jeżeli miałby ten drugi zapas? No nie, na pewno nie proponuję tamtego, tylko chwycić ten dominujący. Czyli dominujący to jest tak, jakbyśmy chcieli spojrzeć dokładnie ten, który jest tutaj centralnie nad nami, ten, który zabrał tą przestrzeń i wypchnął tamtego i się tutaj postawił, to jest ten dominujący nim. Powiedzmy, jeżeli już chcecie sterować, to jego odhamować i nim sterujemy. I teraz tak właśnie tak, no są powiedzmy szkoły też takie niektóre, że jakby nie odhamowywać, tylko już tak lecieć, nie, starać się tak lecieć, też jestem w stanie to powiedzmy gdzieś tam powiedzmy zrozumieć, ale raport mówi, że można tym sterować i pokazują, są na to wideo, gdzie faktycznie można sterować tym dominującym i faktycznie mówi tak, że jeżeli nawet się na chwilę rozjechały, czyli staramy się tak sterować, żeby się nie rozjechały, to ta konfiguracja najczęściej wraca do tej swojej rzeczy, ale nie przekonuje mnie jej niestabilność i dlatego sugeruję ja osobiście sobie wypięcie takiej czaszy głównej i lot na zapasie po prostu, bo lepiej mi się ląduje na jednym, mam być szczery, niż na dwóch, bo nie mam specjalnie doświadczenia z dwiema czaszami, a z jedną mam większe, więc wolę na jednej. Natomiast jest ryzyko, że to się rozjedzie. Nie? Tak jakby to się zaczęło rozjechać, to słuchajcie, należy wypiąć czaszę główną i tu nigdy nie będzie za nisko na wypięcie czaszy głównej. Ok? No bo mamy zapas nad głową cały czas. A jeżeli nam się rozjedzie, to tak, im dłużej będziemy czekać, to ta konfiguracja się robi coraz bardziej high-speedowa.
Ale możesz zrobić suwa.
Nie? A jak dobrze wycelujemy i dobrze wypniemy, to może nawet całkiem fajne lądowanie, powiedzmy, wyjść na zapasie, jakbyśmy chcieli. Żart oczywiście, ale Jeżeli kiedykolwiek przeszłoby wam, od razu przechodziłoby w downplane, to nie ma za późno, jak najszybciej wypinamy go, żeby na pozostałym sprzęcie, na zapasie wyjść, żeby nie iść w ten sposób powiedzmy do ziemi. Jeżeli sterujemy powiedzmy dominującym, załóżmy, że niech będzie dominujący tamten, sobie lecimy, sterujemy sobie, nie zaciągamy do lądowania, to lądowanie już nie będzie jednym z waszych ładniejszych lądowań, tylko jednym z brutalniejszych pewnie. Nie wszystkich brutalniejszych, widziałem brutalniejsze na jednej. No, co ty gadasz? Widziałem, słuchaj. Kto? Pao, też pozdrawiamy. <laughs> Słuchajcie, i teraz tak. Nie zaciągamy, idziemy i tam ewidentnie PLF, bo to będzie, jak widziałem lądowanie side by side, to były takie raczej i szybkie i można powiedzieć na takim kącie. Nie wyflerujemy tego, nie da rady tego wyflerować. Dlatego między innymi z tego powodu, bo jakby nam przyszło lądowanie w szybszej konfiguracji pod dużym kątem, a w miejscu, w którym nie chcielibyśmy, wystarczy Kazimierz, Biskupi, środek miasta tam, nie? I to zdecydowanie na jednej czaszy. Nawet na przeszkodzie, wiecie o co chodzi, schamowany, sflerowany bezpieczniej niż na takim powiedzmy gwizdku powiedzmy iść. Czyli jeżeli chcemy się pozbyć czaszy, to rozpinamy RSL, możemy wyczepić czaszę główną, pilotujemy zapasem, tu jest jakiś suchy, a po wypięciu, tak, po wypięciu czaszy głównej pilotujemy oczywiście zapasem, no bo no, tym nie ma już czaszy głównej. I jeżeli konfiguracja powiedzmy taka jest stabilna, teoretycznie można lądować side by side, ale bezpieczny teren proponuję raczej i przygotować się naprawdę na twardsze lądowanie.